No siema, Muszkinn z tej strony. No dzisiaj co? Dzisiaj popłyniemy sobie na rybeczki. Dodatek Malediwy. Czy będzie coś dobrego? Tego nie wiem. Może jest, jakby to powiedzieć, ciężkie jest to morze, ciężkie jest to morze. Dużo błędów, dużo kraszy, ale popłyniemy sobie gdzieś na te głębiny i spróbujemy sobie coś dupnąć dzisiaj na trolejka. Chociaż w sumie tutaj też rybki są. Możemy popróbować nawet tutaj. Czy coś weźmie? Tego nie wiem. Aczkolwiek tu przy brzegu to raczej będą jakieś małe rybeczki. Raczej bym się nie czaił na jakieś 200-300 kilówki. Aczkolwiek no fajnie by było coś połapać na dzisiejszym wypadzie. Sonar pokazuje, rybki niby są. Teraz jeszcze tylko brania. Oho, oho. Mamy pierwsze branie dzisiejszego dnia, ale jest to jakaś turbo mała rybka. Czy to jest w ogóle rybka? Co my tu mamy? Tunek pasiasty. 8,5 kilo. Czyli powiedzmy, że dzisiaj jeszcze nie złowiliśmy <laughs> nic. Nie no, taka ryba, no niech będzie, no jest ryba, ale strasznie malutka ta ryba. Strasznie malutka. Dobra, do 25. Kotwica, statek. Lecimy dalej. No jest ryba. Numer 2. Ale też chyba jakaś malutka. Ty, nie. Tu już jest większa ryba. Tu już wędkę zrywa. Oho. Nie idzie odholować. No tu z 5 dych już jest. Tu już z 5 dych jest. Oho. Dobra, no trzeba trochę powalczyć z tą rybeczką. Będzie coś lepszego, to zaraz markera trzeba zostawić. Tu w sumie można zostawić też bojkę. By to za każdym razem nie dopływać, tylko od razu tu startować. Nie no, przecież to jest niemożliwe. Ja tej ryby nie mogę odholować. Naprawdę musi być jakiś potwór 200 kilo. Minimum. Tak dobrze się zaczęło, 50 metrów, a tu już prawie stuwa była dobita. Nie, no tak to nie może być. Dobra, widzę, że już jesteśmy blisko odholowania. W komentarzu możecie napisać, jak myślicie, co to jest za ryba i ile ma kilo. I uwaga. I?
I mamy. Co to mamy? Unikat jakiś. Unikatowy tuńczyk żółtopłetwy. 66 166 kilo. Ty, ale jak na te 166 kilo to naprawdę sporo było walki. Sporo walki. Bonus za trolling, modyfikator sprzętu 230 cm, no 228. Aczkolwiek, o, nowy poziom. Dziękuję bardzo. Aczkolwiek, no kurde, umęczyłem się z tą rybą, wam powiem szczerze. Niby 160 kilo, ale no, miało moc, miało moc. Dobra. Palamy motorówę. O, mamy rybeczkę. Teraz już nie jest oszustwo. Uuu, małą rybeczkę mamy, małą. To coś nowego. Unikat. Unikatowy tunek pasiasty. 9300 doświadczenia. Ogólnie powiem wam tak. Nagrywki trwają już, wam mówię, 27 minut. Przez te 27 minut tych nagrywek to jest nasza trzecia ryba. Czajcie? Czajcie bazę? Jaka ta mapa jest, jakby to powiedzieć, wredna? Tu czasami to potrzeba spędzić pół życia, żeby cokolwiek wyłowić konkretnego. Trzy ryby, 28 minut. Jeszcze żeby jakieś były 3, 5, 5, 500 kilówki czy coś takiego. A gdzie? Żadna jeszcze 200 kilo nie przekroczyła. Te Malediwy wam powiem takie nie za bardzo. Ale już widzę, powoli dopływamy do głębin. I na tych głębinach to już powinno się dziać. Znowu ryba. Ale to malutka jakaś chyba. Chociaż... Ty no, walczy. Ostro walczy. Dobra. Spróbujmy ją odholować. Kolejne 50 minut walki z rybą. A z tej drugiej wędki mi uciekła ryba. Uuu, tu znowu będzie coś. To plus. Nawet i więcej mi się wydaje. O, to jakiś unikat musi być. Zobaczcie, co się dzieje. I nie zwalnia. Po 20. Tak było dobrze. Już 60 metrów odholowane i sru. Znowu stuwa. <laughs> No, te ryby tutaj to potrafią powalczyć. 105, znowu 120 dojedzie. Przebije. Nie, no to już musi być 300 plus. Ale w sumie wy możecie napisać w komentarzu, jak myślicie. Ile ta ryba może mieć kilo. 135. Pierwszy raz mi tak ryba odjechała na tym morzu. No to jest niemożliwe. Ja ją w ogóle jestem w stanie wyciągnąć? 200 metrów. Jasna głowa. Nie no, to jest jakiś unikat. No ze 400 kilo to musi mieć. Najgorsze będzie tak, mi się żyłka skończy. Zobaczcie, chwilę da odpocząć. 10 metrów nadrobię i 50 metrów tracę. To jest nierówna walka. Bardzo nierówna. Ja się cieszyłem, jak 100 metrów miałem, a teraz? Teraz ponad 200. No co jest? Nie no, przecież nie ma szans, że ja tą rybę wyciągnę. No daj chociaż do stówy zjechać, będę się czuł bezpieczniej. Dobra, teraz trzeba nadrobić jak najwięcej. No już tak trochę lepiej jak te 220, aczkolwiek to jeszcze nie jest to, co bym chciał. Tak do stówy chociaż zjedźmy. Do stówy, nie do 200. Nadrabiamy, nadrabiamy. No jest ta wymarzona stówka. To jeszcze teraz 100 metrów do odholowania. Aktualnie walczymy już 12 minut z tą rybą. Ręka już mnie boli. Ta ryba nie chce się poddać. O. I cyk, 110. Dobra, już bliziutko, już bliziutko. 13-12 metrów. Proszę, daj się rybko odholować. To musi mieć ze 400 kilo. Zaraz znowu będzie 30 metr. 13 metr. 12. 11. Dziesiątka dobija. No potwór, po prostu potwór. Ale no nie idzie go odholować po prostu. 8. Już bliziutko. Było 8. 11. Zaraz będzie znowu 20. Dalej rybko, wyłaź, wyłaź. 8 metrów, 7. 6. Widzę cię. No nie wiem, no nie mogę wyciągnąć tego potwora, no nie mogę.
Cały czas jest blisko i nic. Zaraz znowu odjedzie na 500 metrów. 10. Było 10, już 20. Ty, no naprawdę jest tak ciężko wyłowić tego potwora? Żeby was nie skłamać, walczę już ponad pół godziny. Pół godziny, jedna ryba. No i sru. 24 metry, 25. Ja pierdzielę. Tyle walki. Ja walczyłem dokładnie 45 minut. A to jest tylko medalowy włócznik 350 kilo. Nie. Ja nie wierzę w tę grę po prostu. 45 minut walki. No teraz to mi się po prostu płakać chce. Ja już byłem pewny, że to jest jakieś 400-500 kilo. Minimum. 45 minut. Łowić rybę 350 kilo. To jest po prostu przesada. Przesada. Przesada i jeszcze raz przesada. No nic, moi drodzy. Na dzisiejszy odcinek wystarczy mi wszystkiego. Ryba mnie tak wymęczyła, że ręki to już po prostu nie czuję. Zostawcie feedback w komentarzu, co wy sądzicie o tym, co się tutaj wydarzyło. A tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczyska.